Po niebywałych sukcesach odniesionych z Wisłą Płock oraz szkocką ekipą Rangers, trener Anatol Banan nie zawiódł również w roli szkoleniowca Villarrealu, który to pod jego wodzą bez większych problemów zgarnął puchar za Ligę Europy. Czas jednak iść dalej, by mierzyć się z wyzwaniami teoretycznie niemożliwymi do wykonania, więc w sezonie 21-22 trener Banan poprowadzi Liverpool, z którym to zgodnie z oczekiwaniami zarządu ma wygrać Ligę Mistrzów, a także po raz pierwszy od powstania Premier League sięgnąć po Mistrzostwo Anglii. Drużyna, którą zastał polski szkoleniowiec, wygląda całkiem solidnie. Oprócz starych gwiazd, takich jak Salah, Van Dijk czy Mane, znaleźć można było w niej Fornalsa, De Ligta czy chociażby Piotra Zielińskiego. Lecz co jasne, Tolek Banan jak zwykle przed dokonaniem ewentualnych zmian w kadrze chciał sprawdzić realne umiejętności tej drużyny w klasycznym turnieju przedsezonowym, który wystartował już 4 lipca, a pierwszym rywalem The Reds okazała się być ekipa z Lipska. I tą już w trzeciej minucie ugodził stary, ale wciąż będący w gazie duet. Mane podaje do Salaha i mamy 1-0. Niestety w tym pojedynku swoją szansę gry otrzymał rezerwowy na co dzień Karius i jak widać w swoim stylu podarował on bramkę rywalom. Jednakże odpowiedź nadeszła zaraz po rozpoczęciu gry od środka. Mane wypuszcza Piotra Zielińskiego i mamy 2-1. A już po chwili tym razem to Polak asystował przy bramce Mohameda Salaha. Ostatniego gola dla The Reds również po asyście Zielińskiego zdobył Keita, aczkolwiek w końcówce meczu Karius jeszcze raz pokazał, że jego overall w FIFA jest zdecydowanie wyssany z palca. Kibice doczekali się o wiele mniej emocjonującego widowiska w drugim meczu fazy grupowej przeciwko Hoffenheim, które po raz pierwszy i ostatni swoim strzałem zaskoczył Salah, a zrobił to dopiero po 60. minucie meczu. I gdyby tego było mało, Alisson przejął złe nawyki od swojego mniej utalentowanego zmiennika, przez co ekipa z Niemiec wyrwała z tego pojedynku jeden punkt. Lecz na szczęście wszystko wiele lepiej wyglądało z drużyną Hyundai, którą już w 7. minucie z najbliższej odległości ugodził superstrzelec Mohamed Salah, natomiast już w 7. minucie drugiej połowy w nieco efektowniejszym stylu zrobił to także Sadio Mane, więc takim sposobem The Reds przechodzą do półfinału turnieju przygotowawczego. A tymczasem w świecie okazało się, że Puchar Konfederacji wylądował w Brazylii, w czym oczywiście ogromna zasługa Neymara. Lecz poza tym, o dziwo, niewiele dzieje się na rynku transferowym, gdzie chociażby Antonio Jelo zmienił barwy na Stoke City. Nie jest to więc transfer godny nagłówków gazet. Wracamy więc do Tolka Banana, którego nowa ekipa już 14 lipca dość gładko rozbiła drużynę z Walencji. Jako pierwszy na listę strzelców po rykoszecie wpisał się Firmino, a niebawem sytuację wyjaśnił także Sadio Mane, który zaskoczył bramkarza strzałem z dystansu, by ostatecznie w 90. minucie asystować efektowną raboną do Salaha, który o dziwo po tym podaniu piłkę do siatki wpakował po uderzeniu głową.
Takim sposobem Liverpool wylądował w finale turnieju przedsezonowego, w którym to już czeka na nich ekipa Sewilli. Na szczęście po swoim pobycie w Hiszpanii Tolek Banan zdołał poznać wszystkie drużyny La Liga na wylot i to było widać także w tym meczu. Wysoki pressing Firmino oraz Sadio Mane zdecydowanie opłacił się w tej akcji, bo w niej po podaniu Salaha piłkę do siatki wpakował Fornals, a 15 minut przed zakończeniem meczu legendarny duet z Premier League przeprowadził akcję ustalającą wynik całego spotkania na 2-0. Liverpool prowadzony przez Banana dość gładko przeszedł przez okres przygotowawczy, a kapitan drużyny, czyli Virgil van Dijk, ma dzięki temu okazję wypodnieść puchar zwycięski, lecz polski trener wiedział doskonale, że jeżeli do klubowej gabloty mają w tym sezonie wpaść jeszcze nieco poważniejsze trofea, to tej drużynie przyda się nieco świeżej krwi. Dlatego niebawem opuściło ją wielu zawodników, takich jak Cavani, Zieliński, De Ligt czy nawet Fabinho, a w ich miejsce pojawili się Cancelo, Telles, Kimpembe, Rabiot czy przede wszystkim najistotniejsi zdaniem Tolka Banana Son Heung-min, który to ma być najważniejszym ogniwem w nowej drużynie Liverpoolu i nominalnie w tym sezonie grać będzie jako cofnięty napastnik, chociaż jak wiemy, Koreańczyk odnajduje się dosłownie na każdej ofensywnej pozycji, a ponadto dodatkowym wsparciem lidera i kapitana Van Dijk'a został Sanchez, który doskonale wie, że jeżeli chce sięgnąć kiedyś po mistrzostwo Anglii, prędzej uczyni to z Liverpoolem niż z Tottenhamem, gdzie spędził ostatnich kilka lat życia. Ostatecznie tak podrasowana i wzmocniona drużyna przystąpiła do pierwszego ligowego meczu, który odbył się 7 sierpnia na Selhurst Park przeciwko, co oczywiste, Orłom z Crystal Palace. A strzelanie w całym pojedynku zaczął, jak to Tolek Banan przewidział przed sezonem, nowy, najkreatywniejszy ofensywny zawodnik The Reds, czyli Son Heung-min, 1-0. Jednakże zaraz po rozpoczęciu drugiej połowy meczu do świetnego długiego podania w głąb pola karnego doszedł Goretzka i z łatwością ustalił finalny wynik spotkania na 2-0. Wydawało się więc, że The Reds bez większych problemów przejadą się także po kolejnym rywalu, Newcastle, które jeszcze w pierwszej połowie zmuszone było do wyciągania piłki z siatki po strzale Adriana Rabiot. Lecz w doliczonym czasie gry pierwszej połowy pierwszy strzał Srok zamienił się na bramkę, a drugie nonszalanckie uderzenie Luisa ustaliło wynik meczu na 2-1 i mamy prawdziwą sensację, bo The Reds już w drugiej kolejce tracą całą pulę punktów. A po meczu świat obiegła dość sensacyjna wiadomość, bowiem Robert Lewandowski, orzeł Polski, wbrew wszelkim pogłoskom, swoją piłkarską karierę postanowił zakończyć we francuskim Paris Saint-Germain, a nie jak to do tej pory sądzono w amerykańskiej MLS. Mimo wszystko Lewandowski nie był w kręgu zainteresowań Tolka Banana, który szybko wyciągnął wnioski z porażki i solidnie przygotował zespół do meczu z Bournemouth. Jako pierwszy na listę strzelców z łatwością wpisał się Sadio Mane, który już w 16 minucie oglądał, jak jego koledzy Son oraz Salah podwyższają wynik na 2-0. Jeszcze w pierwszej połowie nie gorzej od Sona piłkę Egipcjaninowi wyłożył Cancelo, a kropkę na D Strzałem od niechcenia postawił Son Heung-min i Wisienki przegrywają ten mecz aż 4-0. Zaś The Reds w ostatnim sierpniowym meczu miało nadzieję na podobną masakrację ekipy Brighton, którą już w 12 minucie po podaniu Sona wyjaśnił Sadio Mane i chociaż Senegalczyk nie dał rady ponownie wpisać się na listę strzelców, to jego strzał po małym zamieszaniu wewnątrz pola karnego dobił Son Heung-min i Liverpool pokonuje Mewy 2-0. Takim oto sposobem dotarliśmy do ostatniego dnia okienka transferowego, gdzie najwięcej działo się znowu wokół The Reds, które opuścił Naby Keita. I co ciekawe, przeniósł się on do Manchester United, ale w jego miejsce oraz kilku innych rezerwowych Tolek Banan sprowadził chociażby Nathana Ake, Fosu Mensaha, Gbamina, no i co najważniejsze, super rezerwowym Liverpoolu w tym sezonie został Adama Traore, który prowadzony przez Tolka Banana 2 lata temu dosłownie zjadł Ligę Szkocką. Niemniej jednak takim oto sposobem poznaliśmy cały skład The Reds w obecnym sezonie. Wśród bramkarzy numerem 1 jest oczywiście Alisson, ale jego podstawowym zmiennikiem będzie Grabara, a nie jak można było sądzić Karius. Jeszcze potężniej jest wśród obrońców, bo kapitan Virgil van Dijk w tym sezonie nie może narzekać na brak wsparcia. I to dosłownie z każdej strony, na każdej szerokości i wysokości boiska. Spadek jakości trudno zauważyć także wśród pomocników. Filarami drużyny są Goretzka oraz Adrien Rabiot, ale dookoła nich dzieje się niewiele mniej co w defensywie, bo nawet rezerwowy Gbamin ściągnięty z Villarrealu gwarantuje solidną grę na wysokim poziomie, a w ataku jest jeszcze lepiej. Tutaj, tak jak zapowiadał trener Banan, rządzić będzie Son, natomiast patrząc na tę drużynę całościowo, bez wątpienia jest to ekipa, która ma szansę, a nawet powinna sięgnąć po Mistrzostwo Anglii oraz Ligę Mistrzów. The Reds kolejny krok w tym celu wykonali już 11 września w meczu z Beniaminkiem Aston Villą. Pierwszą ładną bramkę już w 14 minucie zdobył Son. Niebawem bez większych problemów na listę strzelców wpisał się Salah, który za chwilę uczynił to ponownie eleganckim strzałem z woleja po podaniu zza pleców. I finalnie gospodarzy stać było wyłącznie na bramkę honorową. Aston Villa Liverpool 1-3. Takim oto sposobem dotarliśmy do trenerskiego debiutu Tolka Banana w Lidze Mistrzów, który 14 września stawił czoła drużynie CSKA Moskwa. Lecz o dziwo w tym meczu wystawił dość mocno rezerwowy skład, ale kiedy rezerwowym jest Adama Traore, trudno o porażkę. Adama Traore 1-0. I jeszcze w pierwszej połowie meczu Mohamed Salah piętą założył niezwykle efektowną siatkę jednemu z obrońców, co wykorzystał Firmino i mamy już 2-0. Jednak najładniejszego gola w tym pojedynku w samej końcówce meczu zdobył Leon Goretzka i ekipa z Moskwy jest pozamiatana. Co prawda piłkarze CSKA zdobyli jeszcze bramkę honorową, ale nie zmienia to faktu, że 3 punkty lądują w kieszeni Tolka Banana, gdzie w najbliższym meczu Premier League znaleźli się także święci. Sadio Mane wypuścił Sona, ten wrzucił piłkę do Telesza i mamy 1-0, a w drugiej połowie drugą i ostatnią bramkę tego dnia zdobył rezerwowy Adama Traore.
Lecz niestety w najbliższy wtorek w pierwszym meczu Pucharu Ligi Angielskiej ekstremalnie rezerwowy skład The Reds zmierzył się o dziwo z niemalże najmocniejszą jedenastką Tottenhamu. I to właśnie Koguty zdobyły jedyną bramkę tego dnia, a konkretnie uczynił to Arkadiusz Milik, który pokonał Kamila Grabarę. Eliminacja The Reds była lekką niespodzianką, ale dla nich w tym sezonie liczy się tylko Premier League oraz Champions League, a to było widać już w kolejnym meczu z Burnley, które strzałem z ostrego kąta po rozpoczęciu drugiej połowy ugodził Cancelo i mamy 1-0. Natomiast drugą i ostatnią bramkę tego dnia zdobył rezerwowy Adama Traore, który coraz bardziej rozkręca się pod skrzydłami polskiego szkoleniowca. Niestety na takie rozkręcenie nie było stać Lorisa Kariusa, który dostał swoją szansę gry w drugim meczu Ligi Mistrzów przeciwko Sewilli. Co prawda prowadzenie The Reds strzałem głową dał potężny kapitan Virgil van Dijk, ale po chwili Niemiec popisał się po raz pierwszy, gdyż pozwolił, by do bramki wpadła piłka lecąca prosto w jego ręce, a w drugiej połowie jego złe ustawienie pozwoliło objąć rywalom prowadzenie. Na szczęście piłkarze The Reds mają charakter i za odrabianie strat szybko wziął się wprowadzony z ławki najlepszy strzelec tego sezonu Son Heung-min, a finalnie 3 punkty z gardła hiszpańskiego rywala wydarł również rezerwowy Oxlade-Chamberlain. To był bardzo emocjonujący mecz, emocjonujący dzięki błędom Kariusa. A niebawem po nim ogłoszono najlepszego piłkarza miesiąca września Premier League i jak można było się domyślać, został nim Son Heung-min, który tak jak zapowiadał trener Banan przed sezonem, jest obecnie najważniejszą postacią ekipy z Anfield, która w pierwszym październikowym meczu stawiła czoła Terrierom. Już w drugiej minucie strzał głową Gorecki wylądował na słupku, ale w takich sytuacjach liczyć można oczywiście na Sona i mamy 1-0. Lecz jak widać, jeszcze w pierwszej połowie Koreańczyk ponownie postanowił zabawić się z bramkarzem i prostym strzałem podwyższył wynik, przez co Huddersfield finalnie przegrało mecz 2-0. Ale Son wciąż nie zwalniał tempa, dzięki czemu West Ham United został za jego sprawą upokorzony równie szybko co Terriery, bowiem aktualny najlepszy strzelec ligi dosłownie wjechał do bramki Młotów zaraz po rozpoczęciu meczu, a w drugiej połowie piłka szczęśliwie wylądowała pod nogami Koreańczyka i jak można było się spodziewać, ten znowu ustalił finalny wynik meczu na 2-0. Natomiast po tym starciu Tolek Banan zatrudnił skauta i nakazał mu szukania nowych talentów w Szkocji. Jak wiadomo, jeszcze niebawem w Liverpoolu występował niesamowity Andrew Robertson i zdaniem Tolka Banana równie utalentowanych piłkarzy wciąż da się znaleźć na północy wysp. A tymczasem jego ekipa wyjechała na południe, gdzie w kolejnym meczu Ligi Mistrzów stawiła czoła belgijskiej ekipie niebiesko-czarnych. Jednakże tym razem nie poszło tak łatwo jak zazwyczaj. Jedyna bramka w całym starciu padła dopiero w 87 minucie, ale tak jak zazwyczaj, po bardzo mądrym rozegraniu rzutu wolnego zdobył ją Koreańczyk Son, więc The Reds wciąż są niepokonani w Champions League.
Natomiast w ostatnim prezentowanym dzisiaj meczu mierzyli się oni z garncarzami i na listę strzelców w końcu wpisał się ktoś inny niż Son, a zrobił to Goretzka, ale za to w jakim stylu! Genialny strzał z dystansu i mamy prowadzenie ekipy z Anfield, która zdobyła tego dnia jeszcze tylko jedną bramkę, co konkretnie po wrzutce Oxlade'a Chamberlaina uczynił Mohamed Salah. Ekipa Tolka Banana weszła w ten sezon jak burza, lecz jak można było się domyślać, Manchester City również nie zamierza nikomu popuszczać i po 10 meczach The Blues mają raptem o jeden punkt mniej na swoim koncie. A już na zakończenie października The Reds stawią czoła Manchesterowi United w wielkim derbowym meczu. Natomiast najskuteczniejszym strzelcem ligi jest oczywiście Son, który ma na swoim koncie już 9 bramek. One z kolei w dużej mierze są wypracowane przez Sadio Mane, no bo to Senegalczyk póki co jest królem asyst Premier League, gdyż wykonał on finalne podanie przy aż 6 golach. W statystykach niewiele gorzej prezentuje się także Alisson, który zachował czyste konto w 80% meczów, a ponadto Liverpool świetnie bawi się także w Lidze Mistrzów, gdzie do tej pory wygrał wszystkie mecze. Ale jak długo potrwa ta zabawa, dowiemy się w kolejnych odcinkach Tolka Banana, co ma wielkiego skilla do przeprowadzania transferów. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!